Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale. Jak zawsze na samym wstępie chciałem podziękować wszystkim za wsparcie, za wszystkie lajki pod ostatnimi filmikami, a także za miłe słowa w komentarzach. Jest to naprawdę bardzo budujące i mobilizujące dla mnie, żeby dalej kontynuować tutaj nagrywanie tych filmików dla Was. Także jeszcze raz dziękuję. Przejdźmy do Bitcoina. Jak widzicie, jesteśmy tutaj na 4-godzinnym interwale. I od wczorajszego filmiku wydarzyło się kilka ciekawych rzeczy. Wczoraj rozmawialiśmy na ten temat, czy 38 tysięcy może być naszym potencjalnym dołkiem oraz pokazywałem Wam tutaj powody, dla których myślę, że 38 tysięcy może być naszym dołkiem. Od tego momentu zobaczyliśmy tutaj dość mocne volatility, bym powiedział, czyli tą tutaj akcję cenową, tak? Rozmawialiśmy o tym wczoraj, kiedy Bitcoin trzymał tutaj nasze 786, że RSI 4-godzinne i 1-godzinne jest na podłodze i spodziewamy się tutaj jakiegoś byczego wybicia, tak? Jak widzicie, może uda mi się to troszkę powiększyć. O, jak widzicie, doszło tutaj do tego ruchu, tak? Stworzył nam się taki descending triangle, czyli była linia wsparcia na dole, linia oporu u góry i doszło do wybicia. Udało nam się dojść ponownie do Golden Pocket i zostaliśmy odrzuceni. I zobaczcie, jak momentalnie cena spadła w dół. Z tego, co widziałem na S&P, doszło do podobnego zdarzenia. Zaraz sobie to pokrótce omówimy. Jednak różnica jest taka, że po tej czterogodzinnej, przepraszam, bardzo dużej tutaj wyprzedaży, momentalnie doszło do ponownego odkupienia, tak? I ponownie znaleźliśmy się powyżej tutaj naszego 786, tak? Bo jak widzicie, tutaj zanurkowaliśmy poniżej i tak sobie pomyślałem w głowie, jak wcześniej patrzyłem na to, że oho, otwieramy, znaleźliśmy tutaj wsparcie poniżej naszego 786, dokładnie tutaj, gdzie oczywiście był już wcześniej tutaj wsparcie, wsparcie, opór, wsparcie, opór, wsparcie, opór, wsparcie, opór. I oczywiście, jeżeli byśmy tutaj kontynuowali swoją dalej akcję, byśmy tradowali dalej na tym poziomie tutaj i kolejne świece otwierałyby się poniżej naszego 786, no wtedy zwiększamy prawdopodobieństwo zejścia niżej do naszego tutaj wcześniejszego dołka Do około 70% bym powiedział, tak? Także to, że byki popracowały i udało nam się wciągnąć cenę ponownie powyżej naszego 786 i otworzyć kolejną 4-godzinną świecę nad tym poziomem, jest pozytywne. Na pewno jest pozytywne i zaczyna mnie to coraz bardziej uświadczać w przekonaniu, że formujemy tutaj naprawdę solidny dołek w tych okolicach tutaj 38 tysięcy. Oczywiście wiecie, nie jest to porada inwestycyjna, ja nie mam kryształowej kuli. Może się nagle pojawić fala negatywnych wiadomości, no i wtedy wiecie, co się wydarzy. No cena pójdzie w dół, tak? Także bądźcie ostrożni, jeżeli tradujecie. Ja akurat osobiście teraz nie traduję. Uważam, że jest ten rynek zbyt ryzykowny i jakby ryzyko nie jest adekwatne do zysków. Ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Każdy ma swoje zdanie. I tak jak rozmawialiśmy tutaj, zobaczyliśmy sobie tutaj tych pięć fali Elliotta i później zobaczyliśmy tutaj nasze ABC. No i potencjalnie zakładamy, że nasza korekta tutaj jest skończona, tak? Zanim przejdę do scenariusza, co się wydarzy, jeżeli faktycznie to jest nasz dołek, chciałem Wam powiedzieć, że póki trzymamy ten dołek tu, póki trzymamy ten poziom, przepraszam, i nie schodzimy poniżej tego poziomu, raczej się nie martwię, ok? Jeżeli zejdziemy do poziomu 36 200 i zaczniemy tracić wsparcie tego dołka, wtedy zacznę się trochę martwić. Powiem Wam dlaczego. Czerwona linia, którą widzicie, to jest nasz trend tutaj spadkowy, w którym jesteśmy aż tutaj od 10 listopada, tak. Udało nam się wykreować ten impuls. Ok? I w momencie, kiedy się cofacie i tracicie najważniejsze wsparcia, tak jak właśnie 786 i 1 FIB, tworzycie coś, co nazywa się throwback, czyli z powrotem wskakujecie do tego trendu spadkowego, tak? Czyli to jest taki reversal wave. Stworzyliście taką falę impulsu i nakładacie teraz falę korekty i nie jesteście w stanie utrzymać głównych tutaj wsparć. I co się wtedy dzieje?
Jeżeli utracicie 36 200, zejdziecie niżej. I ostatnią linią ratunku, żeby utrzymać nas wciąż w tym trendzie wzrostowym, jest utrzymanie tej czerwonej linii trendu spadkowego. Jeżeli zanurkujemy pod nią i otworzymy świecę tutaj, zobaczymy kontynuację w trendzie spadkowym, tak? No nie jest to zbyt ciekawy scenariusz. Dojdzie też do osiągnięcia tutaj naszego celu 1681 na poziomie 31 200. No i prawdopodobnie dojdzie tutaj do, na 90% już w tym momencie, w moim zdaniem, dojdzie tutaj do przebadania tych dołków, tak? Oczywiście na razie jest to melodia przyszłości, ale tylko chciałem Wam pokazać i powiedzieć, czemu moim zdaniem ten poziom 36 200 w danej chwili jest tak ważny. Ok, usuńmy sobie tego FIBO. Przejdźmy sobie na jednodniowy wolumen. Dobra. Zakładając, że to jest nasz dołek, w moim osobistym odczuciu nasz kolejny cel będzie to 50,5 tysiąca, tak? Oczywiście, żeby to się wydarzyło, pierwsze co, to musimy przebić się przez opór na poziomie 44 900 około, tak? Czyli tutaj musimy pokonać te dwie górki, gdzie już dwa razy byliśmy tutaj odrzuceni i po każdej z odrzuceń zobaczyliśmy korektę, nie? Także ja bym zakładał w danej chwili, iż zobaczymy tutaj kolejne 5 fal. Prawdopodobnie będzie to wyglądało tak. Ok. W moim odczuciu będzie to wyglądało tak. Od razu Wam mówię, że uważałbym, jeżeli zobaczycie to odbicie i tutaj marsz ku górze, od razu Wam mówię, że uważałbym tutaj na poziom tutaj Golden Pocket, tak? 41 800. To na pewno będzie stanowiło duży opór w tym ewentualnym marszu ku górze. Następnie możemy się spodziewać tutaj korekty ABC. Może nie będzie to aż, myślę, że nie będzie to aż tak drastyczne.
I wtedy po raz kolejny w przypadku tutaj odrzucenia na tych poziomach nakładamy kolejną tutaj falę. Ok, mniej więcej tak to będzie wyglądać. Jeżeli zobaczymy tutaj 5 fali Elliotta z pełną korektą. Jeżeli zaś zobaczymy odpowiednie volume i wystarczająco tutaj tej pary, żeby się przebić przez ten poziom, my wcale nie musimy nakładać tych fali ABC. Ok? Co jeszcze chciałem Wam pokazać? W obecnej chwili, muszę to troszkę przesunąć. Okay. W obecnej chwili, na co ja też patrzę, jak widzicie, mamy tutaj wyraźną linię oporu i tworzy nam się tutaj linia wsparcia. Ta formacja nazywa się Ascending Triangle i jak widzicie, robimy tutaj coraz wyższe, coraz wyższe dołki, co jest pozytywne, tak? Czyli po raz kolejny przewidujemy tutaj odbicie do tej górnej strefy, no i będziemy walczyć, żeby pokonać te górki na poziomie 44 900 bodajże. Jeżeli uda nam się wybić tu, wrócić, przerzucić to jako support, lecimy do góry, tak? Do naszych tutaj wyższych celów, z tego co pamiętam było to 50 tysięcy. W tym samym momencie, jeżeli uda nam się teraz tu wrócić do góry, tworzymy też takie podwójne dno, takie duże double bottom, co też jest bardzo takim byczym, byczym znakiem. Jeżeli uda nam się wybić, nasz potencjalny cel jest to 53,5 tysiąca, tak? Jeżeli z wcześniejszego FIBA wychodziło 50 tysięcy, nasz 1,6, 1,8 target. Także no, potencjalnie wygląda to dobrze, pod warunkiem oczywiście, że udało nam się znaleźć tutaj ten dołek, tak? Także to chciałem Wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek był wartościowy. Zawsze staram się przekazać tutaj wszystko, co widzę w danej chwili. A jeżeli macie podobne zdanie, zostawcie lajka albo podzielcie się ze mną komentarzem. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!